Myśmy się już spotkali niejednokrotnie.
Tak.
No, no, no.
Rok temu byłem tutaj, spotkaliśmy się u pani burmistrz, pamiętam, w gabinecie, mówiliśmy, że to czwarte miejsce.
Pół roku temu.
Tak, tak.
My powiedzieliśmy, że zrobimy wszystko, żeby ta droga była.
No, no.
Na następnym kolejnym spotkaniu ja powiedziałem sam osobiście, że zrobię wszystko, żeby w przyszłorocznym budżecie dwa tysiące dwudziestym szóstym ta droga się znalazła. Posiadamy projekt, posiadamy pozwolenie na budowę, więc to jest i, i my z panią burmistrz podtrzymujemy to zdanie, że w przyszłorocznym budżecie ta droga się znajdzie w pierwszej kolejności. I to jak po jakimś czasie, nic się nie zmieniło od tego czasu. Byliście Państwo i to doceniam na sesji, bo, bo przyszliście, rozmawialiśmy. Ja mówiłem od początku, że w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym nie, był, nie będzie szans i od razu to Państwu powiedziałem, że po prostu nie ma finansowania. Ale na przyszły rok to jest pierwsza inwestycja, która jest wpisana na, do realizacji i ona będzie realizacja. Chyba że się wydarzy się coś na etapie przegłosowania projektu budżetu, że zostanie zlikwidowana, skreślona lub, lub, lub się pojawią jakieś inne okoliczności. Na tą chwilę jest plan taki, że wasza inwestycja tu na ulicy Rodzinnej zostanie w przyszłym roku realizowana. E, Zabezpieczymy środki i mam nadzieję, że to się uda. E, Tutaj będzie tylko potrzeba deklaracji przedstawicieli radnych, bo my włożymy do projektu budżetu, żeby tej drogi nie wykreślili. I uważam, że podpinanie się teraz, bo widziałem jakieś tam interpelacje, okej, jak najbardziej, ja wspieram te interpelacje radnych, ale tak Państwu powiedziałem pół roku temu czy siedem miesięcy, nic się nie zmienia z naszej strony, ta droga w przyszłym roku będzie realizowana.
Jaka tam jest kwota?
Ja dysponuję kosztorysem z dwa tysiące osiemnastego roku na siedemset tysięcy, ale waloryzacja, ja myślę, że to przekroczy około miliona złotych, milion sto, ciężko mi teraz jest powiedzieć, zweryfikuję to przetarg.
No to mamy nadzieję w pani przewodniczącej, że tam swoich tych podopiecznych pani tam zmobilizuje do tego i żeby coś było, tak?
Dokładnie, że nikt ręki na tą drogę nie podniesie.
Nie? No właśnie.
Bo tutaj, słuchajcie, jest dość...
<laughs> Bo wierzymy w to, że jest to w mocy te, no, Urzędu Miasta to i, i że, że to dojdzie do skutku tak trzeba.
Wspólnie. Tak.
No.
Ten projekt tutaj jest dość złożony, bo tutaj jest problem z kanalizacją.
Bo chodzi jeszcze... No to właśnie.
To wykonanie, to jest asfaltowanie, więc tu jest asfaltowana, asfaltowana kładka, wykonanie, jest też kanalizacja, nie ma oświetlenia. To, to
Czyli kanalizacja idzie w jednym, w, w parze z asfaltowaniem?
tak, tak, jest.
Aha, czyli pan burmistrz powiedział milion złotych razem z kanalizacją?
Razem z kanalizacją.
Aha, aha.
Tylko że to, co powiedziałem, żeby też nie, potem je za słówka nie, nie chwytać, że to wszystko też zweryfikuje przetarg, tak? Bo się może
Rozumiem.
No okej.
Tak, tak, tak.
okazać, że to może być e, powykonawczo mniej lub więcej. Zobaczymy, prawda?
O, o, o.
My się dostosowali, tak jest.
Aha, dobrze, rozumiem.
Tu jest ulica Wyzwolenia, tu jesteśmy i tu jest wykonanie Nakładki ze skrętem w lewo i do bramy i do końca mamy tutaj zaślepione.
Tak.
I teraz w projekcie mamy po ażuro, wy, wyażurowanie niektórych poboczy i mamy też e, projekt, żeby po, po, pościągać jakby tą wodę, bo problem się na, na dole pojawia, że ta woda, którą nie, nie uchwytamy, więc w projekcie jest to, jest to uwzględnione, e, bo rozumiem, że e, rozumiem, że w tym domu tutaj, w tych domach jest też kanalizacja, ale tu mamy problem, z tej strony tutaj, bo tutaj są, tu są szamba z tej strony?
No tak, cały czas tak, no, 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 no. No bo jak wlewa, to tu wali tam woda na sam dół. Tak, tak.
Tak.
Wszędzie są.
Szamba są, nie?
Mhm.
Z tej, z tej strony są tutaj szamba. No i to, to co był też, pojawił się taki temat, dostaliśmy informację, że zalewało tam w T K.
Bardzo i to do, do tej pory się do, do,
Tak.
No, ale wie pan, to dzieje się prawdopodobnie z tego, że są, wchodzą nieszczelne szamba, no różne rzeczy mogą być spowodowane w tym, w tym.
dzieje.
Więc myślę, że, że przy projekcie i przebudowie tej, tej inwestycji temat się zakończy. Jest pozwolenie na budowę, mamy projekt, więc myślę, że aktualizację robić, odejść do budynków.
Do poszczególnych budynków.
No bo
Tak.
Więc najważniejsze wszystko jest, żeby zrobić pod asfaltem.
miałem kiedyś takie su...
Wiecie, o co chodzi? Całą instalację w ziemi, a później możemy robić, jak rzeczywiście jest taka sytuacja, że sam projekt kanalizacji, który pan mi pokazuje, jest z dwa tysiące czwartego roku.
No, aktualizacja.
No.
Mogło się tam e, pojawić nowe budynki, mogły być różne rzeczy, będzie to, będzie to trzeba zrobić aktualizację.
No, no to właśnie, no to, no to właśnie. Nie, bu, nie było tej zabudowy tyle co tutaj, nie?
Najważniejsze, żeby zrobić instalację w drodze, żebyśmy potem mogli się pospinać, bo na działkach już osobistych to już, to już się pospinamy.
No. No to właśnie. Tylko nie wiem, bo czy to jest taka prawda, bo dochodziły mnie takie słuchy, że a to zrobią kanalizację wam sucho.
Mhm. Co to znaczy?
No znaczy się, że, że, że nie, nie będzie podłączenia do, do oczyszczalni, że, że to, że ze względu na drogę, żeby potem nie robić w drodze czy coś, no to no.
Że nie wepną do instalacji? Nie, no, no, no nie. To, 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 no to, to co panu powiedziałem. Że pierwsze zrobimy, żeby robić, żeby zrobić wszystko, co jest w drodze. A w drugim etapie zepniemy nieruchomości.
No to właśnie, nie? No to właśnie, no.
Więc zasadne jest to, żeby zrobić kanalizację, ale robić ją i zostawić potem bez podpięcia budynków, no to, no to, no to no nie, no nie róbmy średniowiecza, nie?
No bo, no to jaki sens, nie? No to no bez, bez, bez go, no to o to właśnie idzie, no.
Więc, więc...
No.
Tytułem uzupełnienia. Ja się bardzo cieszę z deklaracji pana burmistrza, że to zostanie wprowadzone do budżetu. Nie tylko ja, ale też kolega Seweryn, kolega Czesław Rajda w tych propozycjach do budżetu to uwzględnialiśmy, więc tutaj myślę, że to jest ponad podziałami. Ja oczywiście mogę mówić w swoim imieniu, ale w pełni popieram realizację tej inwestycji. Już tyle pracy zostało wykonanej, że
Znaczy my składając projekt budżetu wpiszemy tą inwestycję literalnie. Czyli to, a to konkretnie na podstawie projektu, więc to będzie zero-jedynkowo, to nie będzie jako nakładka, jako rozbudowa, nie będzie nic, nie będzie pula, tylko
tylko zadaniowo.
Zadanie, konkret.
będzie konkretne zadanie, które będzie do zrealizowania. Ja to Państwu tutaj z Panią Burmistrz deklarujemy, bo tak naprawdę projekt budżetu się pojawi za miesiąc, może półtora, w grudniu już go będziemy, radni go będą głosować.
Tak.
A ja w imieniu mieszkańców chciałem podziękować panu Sewerynowi za, za to, że się tym zajął, że to bardzo fajnie prowadzi i czekamy na, na możliwość podziękowania już ostatecznego w momencie uchwalenia tego.
Ja chcę powiedzieć, że tutaj Seweryn y, rzeczywiście w tym temacie y, drepta, drepta i mam nadzieję, że wydrepta.
Bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni zarówno panu, jak i obydwu państwu. Dziękujemy uprzejmie.
Będziemy, będziemy się cieszyć, jak zostanie zrealizowane. Na razie
Oczywiście.
No właśnie,
to
Dokładnie tak, dokładnie tak.
no właśnie.
Na razie to jest
Z pierwszej
ustaliliśmy, ustaliliśmy pół roku temu.
pierwszy krok, tak?
Ja wam powiedziałem, że zrobię wszystko i robimy wszystko wspólnie, żeby to w przyszłym roku zostało wykonane.
Miejmy nadzieję, że będziemy tu otwierać szampan.
Słowa
będę.
Szampanów nie trzeba, ale
słowami, ale czyny są najważniejsze, nie?
Oczywiście, że tak.
żeby mieszkańcy mieli drogę zrobioną.
<laughs> No właśnie.
No. To jest najważniejsze.
Wy nie chcecie państwo zobaczyć, jak droga wygląda na dzień dzisiejszy.
Ale możemy iść się przejść.
Oczywiście.
Przejdźmy się, kochani, bardzo was proszę.
Zastanowić jeszcze nad jednym tematem, który tu jechałem tu i ten, ten brak kostki tam, który był kiedyś, wszyscy wiemy, o co chodzi, spowodowany brakiem zgody, więc musimy jakieś rozwiązanie znaleźć.
No, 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 to, no to, to,
Ja poproszę tutaj e, projektanta, żeby po prostu ominął ten kawałek i zrobił jakoś sprytnie, no bo słuchajcie, no jedziemy, piękna droga i są uskoki wybrane, też trzeba to
no to właśnie, no to właśnie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
natychmiast coś tam nawieźć, bo ktoś miskę urwie na tym, bo ja już widziałem, że tam...
Tak.
Słuchajcie, no tyle z naszej strony, więc ja uważam, że takie deklaracje...
No, czekamy teraz na, na projekt
Czekamy te-
Tak.
budżetu.
teraz na... Ja myślę, że wyniki głosowania będą.
Na grudzień.
Najważniejsze, że są optymistyczne nastroje.
Sprawa nie jest jeszcze przesądzona.
Jest dobra wola, tak?
Sprawa nie jest przesądzona, bo to się musi wszystko zakończyć głosowaniem, więc my jako burmistrzowie złożymy projekt budżetu, a radni się nad tym pochylą. Radni też mają możliwość wprowadzania zmian, poprawek, likwidacji zadań, no różne rzeczy się mogą zdarzyć.
No wiadomo, nie? To, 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 no, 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 no.
W tamtym roku było też różnie, bo pewne inwestycje wyleciały z budżetu, pojawiły się inne, nowe. Każdy na te inwestycje czeka. No.